Siema wszystkim w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic trzy Zmierzch Bogów. No i odcinek niestety zaczynamy niezbyt ciekawą pogodą, mimo że próbowałem znaleźć łóżko tutaj w całym Vengardzie, chyba nie ma żadnego łóżka, więc niestety musicie przeżyć jakoś deszcz. No i w tym momencie znajdujemy się, jak widzicie, w Vengardzie, a nie w Cape Dun. Ponieważ musimy powiedzieć temu Teodorowi znowu, że szpiedzy są właśnie uwięzieni w Cape Dun.
Sta... A...
Tak, tak, fajnie.
Twoje informacje okazały się prawdziwe. Ebold pilnuje twoich zwiadowców.
Wyśmienicie, Vengard ma wobec ciebie dług wdzięczności.
Co masz zamiar zrobić?
Musimy odbić naszych zwiadowców. Dlaczego? Z łatwością wybilibyśmy tych orków. Lee wierzy, że przemoc nie zawsze jest dobrym rozwiązaniem. Pojedyncza iskra może stać się zarzewiem wielkiej wojny. Lee uważa, że nie należy przelewać krwi, kiedy problem można rozwiązać drogą pokojową.
Wygląda na to, że Lee opętała niemoc. Postąpię jednak tak, jak mówisz. Przynajmniej na razie. Przygotuj się na nowe oblicze Myrtany.
Jesteśmy przygotowani.
Wiecie co, z tego co widzę, to e, Polska... E, nie wiem, kto właściwie zajmował się dubbingiem do Zmierzchu Bogów, ale widzę, że poszli oni trochę w ślady właśnie twórców e, tego dodatku i też nie za bardzo im się jakoś udało wywiązać ze swoich obowiązków, bo albo dubbingu nie ma, albo dubbinguje inna osoba inne kwestie w ogóle. Więc no, nie za bardzo też się postarali. E, dobra, my się teleportujemy do Cape Dun, teleport, który znalazłem e, poza nagraniem, ale jest on w, w tym samym miejscu, e, co w podstawce Gothica trzy. Także nie byłoby raczej większego problemu ze znalezieniem go. E, no i okej, co wobec tego Ebolta całego? I powiedzmy mu o tym, co powiedział na tym T T T T T T T Teodor.
Znowu ty!
Przyjacielu, przychodzę prosić cię o uwolnienie więźniów, których pilnujesz.
Ten człowiek myśli, że ma poczucie humoru. Ha, ha, ha. Durny człowiek! Naprawdę sądzisz, że wypuszczę moich więźniów tylko dlatego, że ty o to prosisz?
Jestem wojownikiem. Porozmawiajmy więc jak wojownik z wojownikiem. Myślałem, że masz więcej oleju w głowie niż pozostali strażnicy. Z pewnością wiesz o tym, że ci zwiadowcy są nieszkodliwi. A może musisz najpierw skonsultować się z kimś w tej sprawie?
Ja...
Posłuchaj. Na pewno masz świadomość tego, że paladyni generała Lee mogliby obrócić ten obóz w perzynę w ciągu jednego dnia. Warto poświęcać cały obóz dla kilku mikrych zwiadowców?
No dobrze. Weź ich. I żebym cię tu więcej nie widział. Działasz mi na nerwy.
Dziękuję. Jesteś mądrzejszy od reszty swoich kolegów.
Aha, to teraz mogę ich wziąć, tak? Okej.
Drewno nieźle się pali.
Kurwa.
Lepiej odejdź.
No. To może ty.
Zabiorę cię stąd.
Aha. No i teraz muszę ich ca- całą drogę do Vengardu doprowadzić, tak? No to bardzo zabawna sprawa. Pani jaszczurko, idź mi stąd. Dobra. Eee, wiecie co, tutaj e, muszę powiedzieć, jesteśmy na końcu Zmierzchu Bogów właściwie. E, tutaj nie zostało już dużo odcinków, więc skoro em, oni za mną idą, ja i tak muszę ich doprowadzić do tego Vengardu, co może chwilę potrwać, bo Vengard jest kawałek stąd. Co mnie atakuje? Ty czwaniaku! Taki żeś cwany, co? Dobra, panowie, idziemy tędy. E, to mógłbym wam trochę powiedzieć, bo sporo osób się wciąż pyta mnie o następne serie, jakie byłyby na kanale po właśnie Zmierzchu Bogów. Idą oni idą. E, I powiem wam, jest kilka opcji. Jest jedna opcja, która będzie niezależnie od wszystkiego. Taka trochę seria, którą wolałbym ukryć do dnia, kiedy w końcu nagram pierwszy odcinek. Także o nią się nie pytajcie. Ona się pojawi, ale nie powiem wam, co to za seria i kiedy się pojawi. Gdzie oni zaś są? Idą, dobra. E, Trochę się boję o nich, żeby weszli po tą górkę, bo no, N P C w Got-, N P C-ty w Gothicu nie mają zbytnio dużo oleju, oleju w głowie. Idziecie, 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 idziecie. Dobra. E, no ale pozostały jeszcze dwie serie, które myślę mógłbym jakoś po właśnie Zmierzchu Bogów włączyć w życie od razu.
E, I jest to albo, e, jak wiele osób chciało, Fable, e, albo jakieś mody do Gothica, tak jak właśnie zacząłem, e, znaczy zacząłem, no zrobiłem sobie jeden odcinek z moda do Gothica jeden Czas Zapłaty. E, sporo e, ludzi e, bardzo fajnie przyjęło ten pomysł, jeżeli chodzi o zrobienie z tego serii, także bardzo poważnie myślę, czy faktycznie nie zacząć nagrywać serii z tego moda. Eee, panie. Zaraz ci kopnę. Chodź. Jezus Maria. Chwilę, muszę go odbagować. Chodź tu. Idziesz? Idziesz. Dobra. No czasami trzeba im pomóc niestety, no. E, także... E, to jaka będzie seria po właśnie Gothicu trzy Zmierzch Bogów? E, w sumie zależy od was, bo albo Fable, albo e, jakieś, no najpra- najprawdopodobniej Czas Zapłaty. Mm. Dobra, poczekajcie, zaraz do was wrócę. Okej, już jestem. Um, stoją tutaj dalej, stoją, dobra. Wszyscy? Czy was nie było trzech przypadkiem? Cholera. Ich było trzech chyba. No normalnie, na, na sekundę mnie nie ma i patrzcie, co tu się dzieje normalnie. Gdzieś mi jeden zniknął. Cholera wie gdzie. Fuck this shit. Dobra, może dwójka wystarczy, nie wiem, idę, idę z nimi. Jak nie wystarczy i ten trzeci gdzieś się zgubił, to, to, to będę trochę zły. Ale dobra. Bądźmy dobrej myśli. Dobra, o czym ja to mówiłem w sumie, zanim zrobiłem tą przerwę? Mówiłem o seriach. No i w sumie chyba wszystko wiecie, jakie są moje plany na ten moment. Mm. Czy tam był troglodyta gdzieś? Bo słyszałem chyba. A, cwaniaka, patrzcie. Dobra, one mają fajne bronie, wiecie co, bo mam, mam pewien plan. Jako że chcę sobie kupić zbroję. Myślałem nad szatem, ale kurde, jedna, jedna zbroja mi tutaj całkiem... Gdzie masz broń? A ja nie miał broni? Co za shit. Dobra. Eee... O, w mordę.
Nie bijcie się, wy debile! Jezus Maria.
Dobra robota!
Zresztą sobie nie no, one mnie będą fokusować. Kurde, mogłem ich najpierw doprowadzić tam. Dobra, y, zrobię sobie tak. Już zmarnuję tę miksturę, znaczy nie miksturę, tylko rośliny. E, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby to się z nim bił, wiesz, ale... Kurde, no rzecz. Stoisz mi na drodze, idioto. Zrobimy tak.
Nędzna bestio!
Okej, przeżyli. Mi chodzi o ich broń głównie. Jako że ona jest całkiem cenna, a mi się przyda do... do zdobycia hajsu. E, hajsu na... E, nie pamiętam, jak się ta zbroja nazywała, kurczę. To była jakaś... E, zbroja gwardzisty, nie wiem, jakoś tak. E, co my tu mamy w ogóle, tak? Kufer jakiś. Może być kufer. Metalowy kufer, to nie otworzę, dobra, trudno.
Za ciężkie.
Ym, a muszę jeszcze jakimś e, sposobem zdobyć dziesięć tysięcy na niego, także te pałki od troglodytów są całkiem cenne. Także sobie je będę zbierał i potem e, sobie je sprzedamy właśnie na ten, e, na tą zbroję. Kurde, Kaj zaś was wciął, no chyba cholera mnie strzeli. Idziecie? Idziecie. Dobra. Idą. Ehm, dobra, tak myślę, czy wracając do tematu właśnie tych przeszłych serii powiedziałem to, co chciałem powiedzieć wszystko. E, wydaje mi się, że tak, ale... Ale nie można być pew... No nie jestem pewien po prostu. Tak myślę, no chyba wszystko, no. Możecie napisać, co wolelibyście bardziej obejrzeć, czy właśnie... Ee, czas zapłaty, czy może Fable, tak żeby trochę odbiec od Gothica trochę, żeby pojawiło się coś innego na kanale. Eee, także no możecie tutaj, tak jak mówię, napisać w komentarzach. Też mam dziwne wrażenie, że będziecie chcieli czas zapłaty, bo Gothica nigdy dosyć, prawda? No <laughs> co, co, tak, tak właśnie. Kurde, mam nadzieję, że tych dwóch wystarczy, bo ten trzeci naprawdę nie wiem, gdzie się zgubił. Ja pamiętam, że ich było trzech. E, jak coś, coś, coś nie będzie pozwolić, to chyba zrobię komuś krzywdę. Tak faktycznie.
Hmm. Dobra, powiedz mi, że tyle ci wystarczy.
Stać! Zostaw mnie w spokoju.
Gdzie wy znowu jesteście? Chodźcie tu, no.
Stać! A...
Chodźcie tu.
Czego chcesz? No, zostaw mnie w spokoju.
Boż, a ty? Też nie? Mam tu twoich zwiadowców, no.
Stać! Czego chcesz?
O Jezus, ten trzeci musiał się gdzieś kurwa zgubić, no żeż ja pierdolę. Zaczekaj.
Zaczekaj tutaj.
Jasne.
Stać!
No on ich nie weźmie, jak jest tylko trzech, dwóch, no. Żeby kurwa Max Piorun jasny, siarcisty strzelił kiedyś twórców tej, tej gry w ten ich głupi, pusty łeb, bo normalnie mi się już cierpliwość skończyła. Dobra, wiecie co, no nie mam, nie mam za bardzo innego wyjścia, tutaj zrobię przerwę na chwilę i e, no poza nagraniem ich tutaj doprowadzę. W ogóle oni wyglądają dokładnie tak samo. Ale to już czego. Dobra. No to co no, słyszymy się za chwilę. No dobra, mamy tych trzech zwiadowców teraz, w końcu mi się udało ich doprowadzić, także mam nadzieję, że teraz wszystko będzie temu gościowi pasować. Jak tylko gra przestanie lagować, bo mam tutaj mało F P S-ów w ogóle. W... Dobra, już się ogarnęło. Idziecie, idziecie, dobrze.
Stać! A... Jesteśmy na miejscu.
Dziękuję ci.
Czy teraz uda nam się spotkać z Lee?
Wybacz, wojowniku, ale w tej chwili to niemożliwe. Sytuacja stała się jeszcze bardziej napięta. Dotarły do nas informacje, że wojna z orkami wisi w powietrzu.
Mogę jakoś pomóc?
Rozkazałem żołnierzom gromadzić wszelkie zapasy, które mogą nam się przydać. Możesz nam pomóc zdobyć mięso.
Gdzie mam szukać? No ku- <laughs>
Gdzie mam szukać mięsa?
Będziesz musiał na nie zapolować. Udaj się do lasu.
Dobrze. Ruszam w drogę.
Okej, macie.
Zadanie wykonane.
Wyśmienicie. Wojowniku, raz jeszcze będę potrzebował twojej pomocy.
Co mam zrobić?
Mięso już mamy, a teraz potrzebujemy pszenicy do wypieku chleba.
Gdzie mogę znaleźć pszenicę?
Znajdziesz ją na naszych farmach. Szukaj worków z pszenicą.
Dobrze, ruszam w drogę.
O Boż, Jezus, jak mnie ten deszcz denerwuje, ja pierniczę, żeby tu jeszcze było gdzieś łóżko, żebym mógł się przespać i ten deszcz jakoś ominąć, ale kurde, no patrzcie. Żebym gdzieś znalazł... Czy może tu jest łóżko? Nie ma łóżka, no cholera. Dobra, pszenica na pewno jest gdzieś tutaj, na pewno ją widziałem. E, no jest tutaj. Tylko nie wiem ile, zaraz, zaraz przeczytam, ile możesz dokładnie przynieść im tej pszenicy. Ej, tutaj nic. Dobra. E, ogólnie worków z pszenicą mam dwadzieścia sześć, a oni chcą... Um, dwudziestu. Okej, zadanie wykonane. <laughs> To było trochę szybsze niż, niż się spodziewałem. Widać, gdzieś musiałem jeszcze tą pszenicę zbierać. Bardzo fajnie. Okej. Trzymaj swoją pszenicę, bro.
Sta... A. Zrobione.
Dziękuję w imieniu Vengardu.
Świetnie. W takim razie porozmawiam z Lee.
Dzięki. Super, że w końcu mogę przejść. Macie może to daj, kurde, yy, łóżko, co? Hubertus, tam Srertus. Dzięki. Proszę, i wyłącz mi ten deszcz. Dziękuję. Jezus, moje uszy, ja pierniczę. Jaki ten, ten deszcz jest wkurzający. Dobra. Ehm... Wiecie co, mówiłem, kurde, o tej... Zaraz do ciebie, Liza, gadam, ale najpierw kilka innych spraw. E, mówiłem o tym, że tą będę chciał mieć tą zbroję, tak, ale kurde, tak trochę przemyślałem sprawę i chyba jednak obstawię tą zbroję i sobie... Um, i sobie po prostu kupię normalną szatę. On ma taką szatę. Wow, fajna. Huh. Czekajcie, aż sobie zrobię save'a. Tutaj um, tym się robiło save'a. Zobaczmy, jak wygląda ta szata maga. Cokolwiek to tam nie jest. Dobra, daj mi ją. Tu sobie trochę zrobimy tak może. Dołóż złoto jeszcze nie mam. Dalej nie mam. Hmm.
Dalej nie mam? Dobra. Gdzie to sprzedam mu wszystko? Na cholerę mi to w ogóle jest. Hmm. Teraz by się hajs zgadzał, to daj. E, przy okazji te tabliczki też mi możesz dać. E, trzymaj sobie te wszystkie tarcze, które mi nie są absolutnie do niczego potrzebne. E, w sumie. Dobra, pokażcie mi tą zbroję. What? Ale beznadziejna.
Naucz mnie czegoś o prastarej magii.
Ja pierniczę ludzie, ale beznadziejna zbroja. Nie, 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 nie. Czytaj. <laughs> Wiecie co, że mówiąc liczym, yy, trochę mnie, że tak powiem, jebie damage, jaki będę dostawał od jakichś stworów. W tym momencie chcę po prostu jakoś fajnie wyglądać, a ta, ta szata tak, tak, nie, na pe- <laughs> nie chcę jej po prostu. Handluj. trzydzieści, trzydzieści, piętnaście, czterdzieści. Ochrona przed ogniem jest mniejsza. Huh. A, będę miał sobie taką, o. Czemu nie? Chociaż to jest droższe. Dobra, nie no, dobra. Jednak szata wody jest chyba, chyba lepsza. Zrobimy też tak. Dobra, sprzedamy ci wszystko tutaj z tych rzeczy. To, to, to trzeba poklikać, żeby to się posprzedawało, więc to może chwilę jeszcze zająć. Eee, dobra, to w sumie są już takie pierdoły, które zbyt dużo nie kosztują, ale po co mają mi zawalać miejsce w ekwipunku, które w sumie i tak jest nieograniczone, ale po co mają zawalać miejsce? Dobra, i wyszedłem sobie na plus. Daj to. No i wyglądamy sobie tak. Okej. No i coś co jeszcze masz? W sumie chyba nie. Dobra. Więc wyglądamy teraz tak. No teraz przynajmniej wyglądamy jak mag, kurde. Ty co masz? Wow, dużo mikstur masz. Wiecie, to kupię sobie od niego, bo te mikstury się przydają. Niech będzie... Nie no, kurde, bez przesady. Stop. Kupię sobie tak może z dwadzieścia.
siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Bo one kurde się przydają, a ja często tam ich nie mam. I gdzieś tu powinien być teleport do tego... tego Vengardu. Cholera. Może się nie skapną, co?
Złamany.
Cicho, bezimienny, bo nas zauważą. Dobra. Tu nic. Obczajmy tutaj, może tutaj jest gdzieś. Hm. Albo w jeszcze jednym miejscu, ale to, to zaraz sobie sprawdzimy, jak tylko gra przestanie mi lagować, kurde. Strażnik, siema. Siema, drugi strażniku. Hmm. Czy oni się obrażą, jak sobie wezmę rzeczy z tych kufrów? Nie jestem pewien. O, no właśnie o to mi chodziło. Teleport do Vengardu, bardzo przyjemnie. Okej, już nie można sprawdzać drugiej skrzyni, dziękuję. To wszystko, co chciałem. Okej. Okay. Tutaj czas nam się w sumie kończy, ale pogadamy sobie jeszcze z Lee. Zobaczymy, co, co ma nam ciekawego e, do powiedzenia.
Chcę, abyś wsparł Gorna.
Hmm, nie mogę tego zrobić. Moi generałowie nigdy by się na to nie zgodzili.
To może ja porozmawiam z twoimi generałami. Zrobię co w mojej mocy. Muszę nakłonić generałów do tego, by poszli po rozum do głowy. Takim czy innym sposobem.
Porozmawiaj z Hansem, znajdującym się w pobliżu bramy Vengardu. Hans! Hans Kloss, ja! Tak właśnie. Z Hansem. E, chyba pamiętam, o kogo chodzi. To jest taka grupka paladynów, która sobie gdzieś tutaj siedzi chyba. E, tylko pytanie, czy ja to ich tutaj znajdę. Wydaje mi się, że oni tutaj są gdzieś właśnie tutaj. Któryś z nich to będzie Hans, tak mi się wydaje. Ha, paladyn, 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 paladyn. Hans, no właśnie, dobrze pamiętałem.
Witaj, wojowniku. Co cię tu sprowadza?
Przybywam z planem, jak zaprowadzić pokój w Myrtanie. Dlaczego się śmiejesz?
Przywdzieję sukienkę w dniu, w którym Myrtana zazna pokoju. Nie ma nadziei dla Myrtany.
Ja przynoszę nadzieję ze sobą.
Przed tobą było wielu innych, którzy mieli tak samo szlachetne intencje, co i ty. I gdzie oni teraz są?
Nie możemy się poddać.
To ty się nie poddawaj, a ja przez ten czas zdążę odchować statko dzieci, wnuków i prawnuków. <laughs> A jaki w ogóle masz plan? Powiedz, bom ciekaw.
Najpierw musimy wesprzeć Gorna i zapewnić mu ochronę.
Gornowi? Przecież ten człowiek nadaje się co najwyżej na nadwornego błazna. Ktoś ty, wojowniku? Mów, albo twoja krew zrosi ziemię, na której stoisz.
Jestem tym, kim mówię, że jestem. A jestem wojownikiem, który pragnie zaprowadzić pokój w Myrtanie. Można tego dokonać, jeśli wesprzemy Gorna. Jeśli Myrtana cokolwiek dla was znaczy, to odrzucicie nienawiść i zaczniecie współpracować z Gornem.
Błędny rycerzu! Prosisz nas o to, byśmy walczyli u boku człowieka, który nie ma za grosz honoru i walczy wyłącznie dla własnego zysku. Nigdy nie będzie pokoju między nami a Gornem. Prędzej zarżnąłbym własną matkę, niż ruszył do boju razem z tym durniem. Gdyby dano mi szansę, to zatknąłbym jego głowę na włóczni i postawił ją na środku Myrtany, aby wszyscy mogli go przekląć.
Poskrom swój język, paladynie. Jad, który sączysz, zaczyna mnie nużyć.
A ty poskrom swoje myśli, wojowniku, bo bujasz w obłokach. Słyszałeś, co powiedziałem. Przed tobą było wielu podobnych śmiałków. Próbowali wcielać w życie najwymyślniejsze plany pokojowe, ale wszyscy ponieśli klęskę. Nawet ci najpotężniejsi. A teraz pojawiasz się z kolejnym planem, który przeczy zdrowemu rozsądkowi. Gdzie jest wojownik, który zabił Rhobara? Gdzie jest wojownik, który położył trupem smoka ożywieńca? Czy jego wysiłki zdały się na coś? Gdzie on jest, ten najpotężniejszy z wojów?
Stoi przed tobą!
O, co?
Jam ukatrupił Rhobara. Jam ukatrupił smoka ożywieńca. I ja też będę tym, który zatknie twoją głowę na włóczni, po czym ustawi ją na środku Myrtany tak, żeby wszyscy mogli cię lżyć.
Ja... Ja...
Paladynie, przynosisz hańbę tej krainie.
Wybacz, ja... Ja nie wiedziałem.
Nie będę marnował na ciebie więcej czasu. Powiem tak, zmiany są nieuchronne, więc i ty nieuchronnie będziesz musiał zmienić własne nastawienie. Czy mogę liczyć na twoje wsparcie, paladynie?
Możesz.
Dziękuję. Do widzenia.
Okej, to wystarczył w sumie jeden argument, aby, powie, aby przekonać go do planu, który według niego nie ma szans się powieść. Wystarczyło po prostu powiedzieć, kim jesteśmy. No cóż.
Ważne, że zadziałało. Okej, no dobra. E, w takim razie tutaj będę kończył odcinek. Nie mam szczerze pojęcia, co się potem stanie. E, zgaduję, że będziemy się teraz zbierali z powrotem do Lee i powiemy mu, że Hans się zgadza. Dobra, także w tym odcinku to by było, myślę, na tyle i tutaj się z wami będę żegnał, także do usłyszenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, na razie.